Cześć, witam wszystkich, ja nazywam się Tomek i będzie to już siódma część naszego tutoriala dotyczącego programowania. Co dzisiaj będziemy robić, co dziś Wam pokażę? Pokażę Wam dzisiaj, co to są pliki częściowe i jak je zastosować w naszym projekcie. Zaczynamy więc od uruchomienia naszego serwera, poleceniu, które już bardzo dobrze znacie, czyli wchodzimy sobie do naszej aplikacji, wpisujemy polecenie Rails server, tak. Serwer nam się uruchomi, my w tym czasie uruchamiamy nowe okno terminala. Uruchamiamy także również nasz Sublime Text i wczytujemy projekt naszej aplikacji. OK. To okno sobie zamkniemy. Eee, może zaczniemy sobie od oglądnięcia, na czym skończyliśmy, uruchamiając naszą aplikację przez wpisanie polecenia localhost trzy tysiące. Tak wygląda nasza aplikacja. Ostatnio stosowaliśmy również wtyczkę, czyli takiego gema Bootstrap, który umożliwia nam lepszy wygląd naszej aplikacji. Tak jak wcześniej już pokazywałem to, że aplikacja pisana w tym frameworku również jest aplikacją responsywną, czyli tekst dopasowuje się do okna przeglądarki, do rozmiaru, do rozmiaru rozdzielczości naszego ekranu, jak również działa na różnych smartfonach, tak? Tak wygląda nasza aplikacja. Tu mamy dwa odnośniki i co teraz Wam pokażę, co teraz Wam spróbuję wyjaśnić, to jest pojęcie plików częściowych. Czym są pliki częściowe? Może pokażę Wam, jak wyglądają teraz odnośniki w naszym projekcie i zaraz wykorzystamy plik, pliki częściowe do e, przyspieszenia pracy do, do naszego projektu. Otwieramy sobie app, tak, view, index. To jest y, kod naszej strony, tą, którą tutaj widzimy. I jak widzicie, odnośniki, które stworzyliśmy, y, czyli strona odnośnik do strony głównej i odnośnik do strony o mnie, które znajdują się na głównej stronie. Tutaj jest pierwszy odnośnik, tu jest drugi. Tutaj widzimy te odnośniki. Musieliśmy wpisać również w stronie o mnie, czyli jak sobie przejdziemy tutaj w stronę o mnie, to żeby te odnośniki działały, musieliśmy sobie również je wpisać w podstronie O mnie. Widzicie? Co to są pliki częściowe i do czego one służą? A więc pliki częściowe są to takie pliki, które zawierają jakiś kod. Później zamiast dany kod wpisywać na kolejnych podstronach, wpisujemy sobie odwołanie do naszego pliku częściowego. Czyli tak jakby tworzymy taki puzzle. Plik częściowy to taki puzzle, który możemy sobie umieszczać na kolejnych stronach i zawsze to, co będzie w pliku częściowym, będzie wyświetlać nam się po odwołaniu właśnie do tego, do tego pliku częściowego. Jak plik taki tworzymy? Tworzymy go tutaj, w, gdzie znajdują się pliki do naszej strony. Tworzymy sobie nowy plik częściowy. Zapisujemy. Zapisz jako. Pliki częściowe rozpoczynamy od podkreślnika. Tak. I nazwiemy sobie ten plik nagłówek, tak? Kropka, oczywiście H T M L i kropka E R B. Rozszerzenie E R B powoduje nam to, że nasz Ruby podczas wczytywania, przetwarzania strony wie, że zawartość tego pliku jest kodem Rubiego. No tak, tak najprościej to mogę wytłumaczyć. Zapiszemy sobie ten plik i w naszym pliku częściowym damy sobie odnośniki, które utworzyliśmy na naszych stronach. Tak? Zapiszemy. Zapisz, tak? To, że stworzyliśmy plik częściowy, to nie znaczy, że na naszej stronie po usunięciu tego kodu, który przenieśliśmy do pliku częściowego, że na naszej stronie będą odnośniki, ponieważ w kodzie głównej strony, jedno, zapiszemy sobie, w stronie głównym naszej, naszej strony nie ma odniesienia do pliku częściowego, ponieważ musi znajdywać się tutaj odnośnik do pliku częściowego. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobić, tylko odświeżymy sobie naszą stronę, żebyście zobaczyli, że że nie ma tutaj odnośników. Nie możemy przejść sobie do drugiej strony, ponieważ usunęliśmy kod. Kod teraz y, przekleiliśmy sobie do naszego pliku częściowego. Jak w tych podstronach, żeby wyświetlić odnośniki, jak odwołać się do, do naszego pliku częściowego? Ano tak, że wpisujemy sobie polecenie render, tak, żeby nam zrenderował nasz plik częściowy i podajemy ścieżkę do naszego pliku częściowego, tak? Ale nie musimy podawać tutaj całej nazwy pliku, ponieważ to, że plik nazwaliśmy z podkreślnikiem, to nasz Ruby on, on Rails, on wie, że to, co jest po podkreślniku, jeżeli damy to odwołanie, no to ten plik nam się zrenderuje, nam się wczyta, tak? Damy sobie koniec znacznika oczywiście, zapiszemy i zobaczymy, jak to wygląda. Jak widzicie, odnośniki pojawiły nam się, ale tylko na stronie indeks. A dlaczego? Z tego względu, że musimy również dodać yy, nasz render, prawda, Nasz, yy, nasze odwołanie do pliku częściowego w drugiej podstronie, czyli w podstronie o mnie. Wpisujemy sobie oj, render, albo możemy sobie skopiować, ale żeby utrwalić te wiadomości, najlepiej sobie na początku na początku przepisać, tak? Zamykamy znacznik, procent, zapisujemy, odświeżamy stronę i sprawdzamy efekty. Jak widzicie, na stronie o mnie, na stronie głównej pojawiły się nasze odnośniki. Ale teraz pomyślmy sobie, co by nam przyspieszyło pracę. Mamy nasz plik częściowy, który posiada dwa odnośniki. Mamy odwołanie do pliku częściowego na naszej stronie głównej, odwołanie do pliku częściowego na naszej stronie o mnie, ale po, wyobraźcie sobie, gdybyśmy mieli jeszcze pięć podstron, tak? To byśmy musieli pięć razy albo wpisywać, albo kopiować odwołanie do pliku render. Jak prościej to zrobić? Ano tak, że jest coś takiego jak layout, szablon, nasz, szablon naszej strony, tak? I ten szablon naszej aplikacji zawsze jest wpisywany i można go zobaczyć, gdy sobie zrobimy podświetlenie źródła naszej strony, tak?
Tutaj jest to, co się, co się wczytuje w naszej aplikacji. I jest coś takiego jak yield. Między znacznikiem body, jak zauważycie, jest coś takiego jak yield. I to polecenie powoduje wczytanie tego, co znajduje się tutaj w naszym indeksie, tak? Na, na naszej stronie aplikacji. Żeby nie kopiować dwa razy, w zależności tyle, ile mamy naszych stron, odwołania do naszego pliku częściowego, to zrobimy sobie taką sztuczkę, że wkleimy sobie to tutaj do szablonu naszej aplikacji, tak? Wkleimy sobie to raz. Zapiszemy. Zobaczymy, co się zmieniło w naszej aplikacji. Pojawiły się odnośniki drugi raz. Dlaczego pojawiły się i co istotne, pojawiły się na dwóch stronach od razu po wklejeniu tylko jednego kodu w jednym pliku layouta aplikacja H T M L E R B, tak? Wkleiliśmy tutaj raz ten kod, więc nie musimy tutaj wklejać tego odwołania, tego renderu na jednej stronie i na stronie drugiej. Zapiszemy sobie. Tak. Ani tutaj nie mamy kodu naszych odnośników, ani odwołania do pliku częściowego, zarówno tutaj. Odświeżymy sobie aplikację, a odnośniki, jak widzicie, się znajdują. Jednak znajdują się pod tekstem naszej aplikacji, więc widzimy, że coś tutaj nie gra. Czyli te odwołanie musi znajdywać się nad naszym yieldem, tak? Zapisujemy. Odświeżamy. I jak widzicie, odnośniki są u góry, czyli uzyskaliśmy taki sam efekt odnośników na każdej podstronie poprzez wpisanie tylko jednego rendera, renderu, tak, do, do naszego pliku częściowego, który znajduje się tutaj. Prościej? Prościej, ale przede wszystkim szybciej. Także pamiętajcie, pliki częściowe są to takie pliki, do których możemy się odwoływać, tak, w naszej w szablonie, w szkielecie naszej aplikacji, przez co nie musimy żmudnie kopiować kodu do każdej podstrony, Dzięki temu oszczędzamy sporo czasu. Dziękuję. To był siódmy odcinek. Ja zapraszam Was do kolejnego, ósmego odcinka, w którym porozmawiamy sobie troszkę o błędach, czyli o tym, co programista spotyka na co dzień, co programista spotyka co chwilę najczęściej. No i zobaczymy, jak sobie radzić z błędami, jak je odczytywać, a również powiem Wam, co, jakie błędy spotkaliśmy do tej pory w naszych lekcjach. Dziękuję ślicznie za uwagę. Pragnę zachęcić Was do subskrypcji. Oglądajcie mój kanał. Pozdrawiam, hej!